Kiedy Jezus próbował uświadomić coś swoim słuchaczom, zawsze używał takich sytuacji, takich miejsc czy takich wydarzeń z życia ludzkiego, które ludzie mogli bardzo łatwo pojąć, do których było im blisko. I dziś Jezus, aby pokazać pewną zależność pomiędzy nami a Bogiem, naszym Ojcem, pokazuje sytuację poplątanych relacji pomiędzy Ojcem i Synem. Przypowieść o miłosiernym Ojcu, nazywana także przypowieścią o marnotrawnym Synu, pokazuje pewną niezwykle istotną sprawę w życiu nas wierzących w Jezusa. Tą sprawą jest to, że Bóg nigdy nie zrezygnuje z walki o człowieka. Człowiek może złożyć swój oręż, może błądzić, może się gubić non-stop, ale Pan Bóg ciągle będzie próbował tego człowieka naprowadzić na drogę, która prowadzi go do Ojca Niebieskiego. Prośmy przy okazji dzisiejszego słowa o taką łaskę ciągłego powrotu, nawet wtedy, kiedy nam się wydaje, że już nie ma gdzie wracać, że nie ma do kogo wracać, że nie ma gdzie iść. Prośmy o to podczas dzisiejszej Eucharystii.